Dzień dobry, nazywam się Artur Płuska, jestem strategiem w PKO Banku Polskim.
W minionym tygodniu indeks surowcowy Thomson Reuters Jefferies solidnie wzrósł. Na poziom syntetycznego indeksu miał wpływ wzrosty w grupie metali bazowych, szlachetnych oraz surowców energetycznych. Największe wzrosty miały miejsce w sektorze energetycznym. Na giełdzie londyńskiej większość metali bazowych wzrosła. Największy wzrost po raz drugi z rzędu odnotował cynk, jedynie spadły ceny aluminium. Miedź silnie wzrosła. Na giełdzie szanghajskiej z kolei mieliśmy do czynienia wyłącznie ze wzrostami metali. Kierunek i skala zmian cen metali była podobna jak na giełdzie londyńskiej. Wśród metali szlachetnych przeważały wzrosty. Bardzo zyskało srebro, a jedynie pallad spadł. Złoto nieznacznie zyskało. Jeśli chodzi o surowce energetyczne, to ceny ropy naftowej mocno wzrosły. Marginalnie zyskały ceny węgla energetycznego. Na giełdzie chicagowskiej surowce rolne wzrosły, podobnie na giełdzie paryskiej ceny pszenicy oraz kukurydzy zyskały. Ceny frachtów surowców sypkich mierzone indeksem Baltic Dry obniżyły się. Spadek nastąpił prawdopodobnie za sprawą gorszych danych odnośnie wymiany handlowej Chin. Natomiast bardzo mocno spadły po raz drugi z rzędu ceny frachtu surowców płynnych mierzone indeksem Baltic Clean Tanker. Ceny stopniowo zaczynają się normalizować po tym, jak silnie wzrosły w związku z faktem, że część tankowców była przeznaczana jako magazyny ropy naftowej. Spadki wydobycia ropy naftowej, mniejsze wzrosty jej zapasów i jednocześnie pomału odbudowywanie się popytu na paliwa powinny przynieść kolejne spadki tego indeksu. Na zachowanie się cen surowców oprócz wydarzeń specyficznych dla każdego surowca miał wpływ pozytywny sentyment na rynkach finansowych, napływające aktualne dane makroekonomiczne oraz wydarzenia rynkowe. Pozytywny sentyment na rynkach finansowych utrzymywał się w związku ze stopniowym otwieraniem się gospodarek, co będzie objawiać się wzrostem aktywności gospodarczej. Kolejne kraje zdecydowały się na luzowanie restrykcji wprowadzanych w związku z wybuchem pandemii. Ze Stanów Zjednoczonych kolejne dane makroekonomiczne przynosiły zarówno pozytywne, jak i negatywne zaskoczenia, niemniej niemal wszystkie dane były bardzo słabe. Słabe dane nie przekładały się negatywnie na notowania cen surowców, gdyż rynek takich danych się spodziewał. Bardzo słabe okazały się dane z przemysłu, gdzie zamówienia spadły bardziej niż rynek się spodziewał. Równie słabe były dane o koniunkturze w sektorze usługowym. Nadal rośnie szybko bezrobocie w gospodarce amerykańskiej. W samym kwietniu ponad 20 milionów osób utraciło pracę. Dane potwierdzają, że obecna recesja jest bardzo głęboka. Ze strefy euro dane makroekonomiczne również rozczarowały. Bardzo słabe okazały się dane dotyczące wskaźników koniunktury w przemyśle oraz usługach. Bardzo silnie spadła sprzedaż detaliczna, a w samych Niemczech produkcja przemysłowa.
Dane makroekonomiczne z Chin również były słabe. Co prawda eksport w kwietniu z Chin był wyższy od oczekiwań rynkowych, to jednak import ogólnie był bardzo słaby. Natomiast dane odnośnie importu rud metali zaskoczyły analityków, gdyż okazało się, że dynamika była solidna, sugerując na rosnący popyt na metale wraz z powracaniem gospodarki państwa środka do normalnych poziomów funkcjonowania. Z istotnych wydarzeń dla rynku surowcowego były sygnały płynące ze Stanów Zjednoczonych w kierunku Chin. Prezydent Donald Trump oskarżył Chiny o wywołanie światowej pandemii koronawirusa, co doprowadziło do zaostrzenia się sporu pomiędzy krajami. Prawdopodobnie dojdzie do ponownej eskalacji wojny handlowej. Miedź na giełdzie londyńskiej wzrosła do około 5300 dolarów za tonę. Na giełdzie szanghajskiej również doszło do wzrostu cen miedzi. Ceny rudego metalu stopniowo rosły na fali napływających informacji o kolejnych krajach znoszących kolejne obostrzenia związane z pandemią COVID-19. Pozytywnie na ceny metalu odbiły się również zaskakująco dobre dane dotyczące importu rud metali do Chin. Z zachowania się rynku wynika, że rynek w wycenie metalu uwzględnia stopniowe otwieranie się gospodarek, natomiast nie bierze pod uwagę tego, że wydobycie i produkcja miedzi też stopniowo zaczyna powracać do normalnych poziomów. Ponadto powrót popytu na metal do poziomu sprzed kryzysu zajmie trochę czasu. Peru szykuje się do restartu kopalń. W ciągu najbliższego miesiąca kopalnie mają osiągnąć 80% produktywności. Jednocześnie w zeszłym tygodniu Codelco poinformowało, że w marcu pomimo epidemii koronawirusa wydobycie miedzi wzrosło o ponad 14%. Ceny złota umiarkowanie wzrosły do okolic 1710 dolarów za uncję. Przede wszystkim ceny złota zyskiwały na negatywnych zaskoczeniach danymi makroekonomicznymi ze Stanów Zjednoczonych. Rynek oczekuje dalszego zwiększenia skali poluzowania warunków monetarnych, a zwłaszcza wprowadzenia ujemnych stóp procentowych przez Fed. Nastąpił wzrost cen kruszca pomimo umocnienia się dolara amerykańskiego. Pozytywnie na ceny złota mogły jeszcze wpływać informacje napływające z Departamentu Skarbu Stanów Zjednoczonych, który planuje przesunąć ciężar finansowania deficytów w kierunku obligacji o dłuższym terminie zapadalności. W tym celu zacznie dodatkowo emitować obligacje 20-letnie. Ceny ropy naftowej Brent oraz WTI silnie wzrosły. Po pierwsze, wzrost cen ropy naftowej był następstwem lepszych nastrojów na rynkach finansowych w związku ze znoszeniem kolejnych obostrzeń w gospodarkach. Po drugie, zapasy surowej ropy naftowej za oceanem mniej wzrosły niż rynek się spodziewał. Wzrosła aktywność rafinerii w przetwórstwie ropy, a dane o ruchu transportowym w Stanach Zjednoczonych oraz innych krajach wskazują na stopniowy wzrost konsumpcji paliw. Rynek prawdopodobnie uniknie czarnego scenariusza w postaci pełnych magazynów i konieczności niepokładanego i kosztownego zamykania wiertni ropy naftowej.
W zeszłym tygodniu spadła liczba czynnych odwiertów do rekordowo niskiego poziomu 378 sztuk. Liczba wyłączonych odwiertów była już niższa, co świadczy o hamowaniu tego zjawiska. Ceny ropy naftowej są już na poziomach, przy których część odwiertów w rejonie basenu złóż Permian już jest rentowna. Dziękuję za uwagę, mówił Artur Płuska, strateg PKO Banku Polskiego.